Przebij się mówi o tym, w jaki sposób budować swój brand, w jaki sposób pomijać pośredników, jak używać odpowiednich platform. Cała ta książka też można by ją streścić, jest o tym, w jaki sposób być cierpliwym w tworzeniu kontentu w odpowiedni sposób, w odpowiednich porcjach dopasowanych do odbiorcy, żebyśmy byli w stanie dotrzeć do osób, które będą chciały nam zapłacić nasze produkty i usługi. Przykładem może być dowolna branża. Możesz być muzykiem, ogrodnikiem, przedsiębiorcą, pośrednikiem branży nieruchomości, każdym, kto chce się wybić, a dokładniej przebić przez szum komunikacyjny, przez ogromne treści internetowych, hurtowych, wręcz ilościach, po to, aby to na tobie skupiły się oczy twojego odbiorcy. Gary pięknie uczy, że najważniejszą walutą obecnych czasów jest uwaga widza, czyli to, czy potrafisz ściągnąć na siebie uwagę swojego odbiorcy, bo jak potrafisz, to cała reszta już jest prosta, możesz bez problemu mu łatwo sprzedawać. Wszystko, co my robimy, nawet to, że teraz to wideo oglądasz, wywodzi się właśnie z książki Filozofii Działania, jaką reprezentuje Gary Vaynerchuk, Ekonomii Wdzięczności. Ta książka nauczyła nas, w jaki sposób dawać, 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 aby można było w pewnym momencie poprosić. O co poprosić? O zakup, czyli zrobić sprzedaż naszych produktów i usług. Czyli każde moje wideo, jakie widzisz, każdy mój post na Instagramie, każdy mój post na Facebooku, każdy webinar to jest dawanie wartości, merytorycznych lekcji dla naszych odbiorców po to, aby mógł raz na 5, raz na 10 razy poprosić ich o zakup tego, co mamy do zaoferowania. I nas ona uczy i przypomina tego, że trzeba cały czas pamiętać o odbiorcy, że cały czas tworzyć treści, które powodują, że samo oglądanie darmowego materiału, tak jak w tym przypadku, daje Wam już merytoryczną wartość, buduje relacje z odbiorcą i powoduje, że w momencie, gdy komunikuję sprzedaż, to jest nam po prostu łatwiej. Czym jest hustle? Jak będziesz słuchał dokładnie tłumaczenia, czy szukał sobie w słownikach, to hustle to jest taki cwaniaczek, ale w kontekście biznesu i nowoczesnego rozumienia tego słowa hustle, to czasownik, który mówi cisnąć, napierać, napierdzielać do przodu w kierunku wyznaczonego celu. I ten termin hustle usłyszałem po raz pierwszy od Gary'ego Vaynerchuka w jego materiałach wideo i zacząłem zgłębiać, co dokładnie oznacza hustle. Hustle to jest pracowanie mądrze i ciężko jednocześnie, czyli work hard and smart same time. I ta książka pokazuje wiele praktycznych rzeczy. Dla mnie na przykład bardzo odkrywcze było to, że mądre ciśnięcie to nie jest napierdzielanie całą dobę, to jest pracowanie w trybach swojej największej efektywności, co oznacza, że muszę obserwować siebie, kiedy jest mój tryb największej efektywności i wtedy kierować moją energię, moje działanie na działanie, na robienie, na robotę.
Książka ta obala również wiele mitów. Pewnie słyszałeś o książce Simona Sinka Zacznij od dlaczego. A ta książka to neguje i pokazuje, że możesz rozpocząć efektywne, skuteczne działanie dopasowane do ciebie bez czekania, aż odkryjesz, co jest twoją prawdziwą misją. To jest książka o tym, jak odkrywać swoją prawdziwą misję, jak cisnąć, napierdzielać i ta okładka, ognista pięść, ogień, dokładnie pokazuje, jaką energię z niej otrzymasz. Więc jeśli oglądasz moje materiały, myślisz, skąd ja mam tyle energii, skąd tak dużo u nas materiału, kontentu i treści, to jest to i połączenie tego, co mówi Gary Vee, z tym, co pisze m.in. Neil Patel, bo autorów jest trzech tej książki, co piszą w tej książce pod kątem skutecznego, efektywnego działania, mądrego i bardzo często wbrew i pod prąd temu, co wiele książek rozwojowych rekomenduje. To jest książka napisana przez Fredrika Eklunda, Szweda, który odniósł ogromny sukces w Stanach. Piękne jest to, że to jest historia Europejczyka, który odnosi sukces w Stanach, ale nie przeprowadza się w wieku jednego roczku i tam jest Amerykaninem tak naprawdę, jest Europejczykiem europejskiej mentalności, z kraju takiego jak Szwecja, więc jeszcze bardziej wycofanego pod kątem otwartości, interakcji międzyludzkiej i takiego błyszczenia. I ta książka pokazuje historię Eklunda, w jaki sposób on doszedł od zera do milionera. Opisuje, w jaki sposób wygląda jego dzień, dlaczego tak, a nie inaczej się ubiera, czemu ma takie, a nie inne zachowania. I to jest książka dla każdego, kto zajmuje się sprzedażą. I on opisuje branżę nieruchomości, ale nie tylko. Jeśli zajmujesz się sprzedażą w swoim biznesie, a każdy sprzedaje w biznesie, prawda? Dobrze rozwijającym się biznesie, to ta książka jest dla osób, które szukają sposobów na to, jak być oryginalnym w sprzedaży. Dla mnie jako dla czytelnika jest o tym, w jaki sposób być niewzruszonym, czyli jak być odpornym na to, co się dzieje na rynku, jak być odpornym na to, co ludzie wokół nas mówią, robią, jak nas próbują wpłynąć, ale również część finansowa, jak się zabezpieczyć przed kryzysami w branży finansów. Książka jest dla każdego, kto jest fanem Tony'ego Robbinsa, każdego, kto interesuje się tym, w jaki sposób rozwijać swój biznes, ale również jak go zabezpieczać, aby być niewzruszonym na to, co dzieje się wokół i warto ją przestudiować, dlatego żeby poznać również perspektywę amerykańskich finansów, ale przede wszystkim, co dla mnie jest najbardziej istotne, jak budować sobie samym postawę bycia niewzruszonym na to, co się dzieje wokół nas. No bo możesz sobie zadać sam pytanie, co by było, jakbyś działał, gdybyś się nie bał opinii innych? Jakbyś działał, gdybyś nie bał się sytuacji na rynku? Gdybyś był niewzruszony.
Ta książka Kreatywność na zawołanie Toda Henry'ego pokazała mi, jak mogę działać, jak mogę się edukować, żebym potrafił z rękawa rzucać 50 tysięcy pomysłów na minutę. I tak właśnie się dzieje, że gdy mam do rozwiązania problem, trudność, wyzwanie, to staram się wygenerować nie jedno, ale 5, 10, 80 rozwiązań na to, jak sobie z tym poradzić. Jak wykształcić sobie umiejętność, aby ta kreatywność biznesowa była u mnie tu, teraz, na zawołanie, wtedy, gdy jej potrzebuję, a nie gdy pojawiła się w najmniej oczekiwanym momencie.